Działa. O, nagrywa się. Dzisiaj jestem sam. Chciałem wam pokazać jedną rzecz. Znaczy nie pokazać, tylko no, będzie testowane i jeszcze na odcinku dzisiaj, który też wyjdzie, bo to jak mój kolega wróci z basenu, albo nagramy odcinek o tym. To jest taki bunkier, naprawdę super wykonanie. I jeszcze jak mój kolega się zgodzi, to może zrobimy tak, że napiszcie, jak macie Steama, nie? Jak macie Steama i jak macie Garry's Moda, to napiszcie swój nick z Garry's Moda w komentarzach, nie? To ja wam ten, nie? To ja wam, no jakby to powiedzieć, no ja was przyjmę do znajomych i może na następnym odcinku będziecie. No to ja wam pokażę kilka rzeczy, które mam pobrane z tego i może je będziemy testować. Tu jest Simple Car. No to po prostu jeździ. No to po prostu jeździ. No i ostatnie, co wam dzisiaj chyba pokażę, no to zniszczalny dom. I on jest zniszczalny, bo testowałem, czekajcie, pokażę wam. Szybciej będzie taką bronią. No i to potrafi to kilka razy. Dobra, nawet nie pytam. No to jest zniszczalny domek, tu na górze ma ten. Tu czasami, z tego co pamiętam, to no clipem trzeba wchodzić. Trzeba było wchodzić. Nie wiem, jak teraz jest. No chyba trzeba. No to ja wejdę no clipem. No i w środku jest tak. To jest dach. Mogę wam pokazać, co jest w środku. Nic nie ma. O, a jednak jest taki box. Boksik. No tak, no to tyle chciałem wam pokazać i widzimy się może jeszcze dzisiaj.
No to bye.